Dobry dzień, witam bardzo serdecznie. ngeloquerro z tej strony w kolejnym odcinku Gothic 2 Noc Kruka. A w zasadzie to po prostu złota edycja.
On po prostu za dużo gada.
Chodźmy sobie tutaj do tawerny zapytać tego ziomutka, czy będziemy mogli
Hej, ty!
coś tu wykonać, czy nie wiem, cokolwiek.
Wszystko w porządku.
Nie. Czyli jednak nie. Cardiff posiadasz?
Hej ty, podejdź tutaj. Mam coś dla ciebie. Był tutaj jeden człowiek, chciał z tobą koniecznie porozmawiać. Ponieważ cię tu nie było, poprosił mnie o przekazanie wiadomości. Chce się z tobą spotkać za sklepem rybnym Halvora. Ta informacja była darmowa, ale.
Oho.
Za bardzo się nie przyzwyczajaj. Nic więcej nie powiem, jeśli mi nie zapłacisz.
Jak wyglądał ten człowiek?
Mógłbym odpowiedzieć na to pytanie, ale musisz mi najpierw zapłacić, przyjacielu. <laughs>
Jak wyglądał ten człowiek?
Tak. Wysoki, raczej ciemna karnacja, wyglądał na silnego. Nie miał na sobie żadnego munduru. Wyglądał jakoś tak złowrogo.
A jego twarz?
Jego twarz? Kiedy na mnie popatrzył, szczerze się ucieszyłem, że to nie do mnie przyszedł. Miał takie dziwne, niepokojące spojrzenie.
Aha.
Sądzę jednak, że powinieneś się z nim zobaczyć. Z pewnością będzie to interesujące spotkanie.
Tak. Pytanie tylko, dla kogo bardziej.
No to idziemy.
Teraz każdy już o tym wie.
Ciekawa sytuacja, nie da się ukryć.
Ciągle to samo.
Wszystko jest możliwe.
Nie, Attila.
A, nareszcie. Czekałem na ciebie, nieznajomy.
Kim jesteś? I czego ode mnie chcesz?
To nieistotne. Ważne jest to, co zrobiłeś. Pozostałeś lojalny, nawet jeśli nie zdawałeś sobie z tego sprawy. Pewni dobroczyńcy zwrócili uwagę na twoją lojalność i zaoferowali ci szansę, więc lepiej ją wykorzystaj.
Hej, powiedz mi tylko, czemu tu jesteś?
Mam dla ciebie prezent. Reszta zależy od ciebie, nieznajomy. <laughs>
Chwila! Kim jesteś?
Nazywają mnie Atyla. Ale czy to ważne? Nasze imiona nie mają znaczenia. Sam to powinieneś najlepiej wiedzieć, nieznajomy. <laughs>
<laughs> No za bezimienny. Okej. To już kojarzę fakty. Z tego co ogarniam, to
Czemu nikt mnie nie słucha?
wejście do tej całej gildii złodziei, bo właśnie Attila z niej był, jest gdzieś tam.
Tylko ja se przebiegnę, bo przypuszczam, że on szybciej biega, aniżeli pływa.
To będzie jeszcze gorzej. Nikomu tego nie powtarzaj.
Tutaj, tutaj do samego końca i w prawo. O, właśnie tutaj. Hopsala. No właśnie. Zapiszmy sobie to. No i widzę, że czeka nas tutaj małe spotkanie z szczurkami w kanałach. I o, jeszcze ilu ich tu jest? Znaczy ile? Ja pierniczę, jakie irytujące są te... Piernicze, odskakują gówna walone, no. Ej, drzwi były otwarte przecież. Co jest? Wyobraźcie sobie, że 30 expa dostajecie za takie irytowanie się. I co my tu mamy? Kufer.
Nie znam się na otwieraniu zamków.
No te. A mógłbym się nauczyć w sumie. Posąg Beliara w ogóle. O! Nieźle. 500 sztuk dostałem od Beliara. Ciekawe, czy mógłbym się zabić tym. W sensie, że poświęciłbym do zera.
Nic tu nie ma.
Pełno zardzewiałych krótkich mieczy, no. Ciekawe czemu.
Pełno jakichś zapasów. Jakaś tama podtrzymująca. Znaczy belka w sumie, nie tama, co ja gadam. Dobra, tu niczego nie będzie. I kogoś tam mamy.
Słuchajcie, słuchajcie, mieszkańcy Khorinis. Na rozkaz wielmożnego lorda Hagena ogłasza się, co następuje. W związku z zaistniałą sytuacją, dla własnego bezpieczeństwa obywatele powinni unikać lasów i
Wejdźmy tu, tylko zapiszemy.
Bez właściwego klucza nigdy tego nie otworzę.
bezdroży dookoła miasta.
Okej, w sumie racja.
Co więcej, zabrania się wszelkich kontaktów ze zbuntowanymi wieśniakami.
Co tu robisz? Nie masz tu czego szukać. No dobra, co tu robisz?
Attila dał mi klucz, dlatego tu jestem. Więc czego ode mnie chcesz?
Chciałbyś wiedzieć? Spokojnie. Idź do Kasji, czeka na ciebie.
To tutaj? Chyba nie. Tutaj? O, tutaj ktoś stoi, to chyba ona.
Hej, ty!
Widzę, że dostałeś nasz prezent. Jestem Kasia.
W porządku. Powiedz mi, dlaczego tu jestem?
Przyciągnąłeś naszą uwagę, zdobywając zaufanie naszych przyjaciół. Chcemy ci coś zaproponować. Możesz do nas dołączyć.
Opowiedz mi więcej o waszej organizacji.
Ludzie w mieście boją się nas, ale nikt nie zna naszej kryjówki. Ta garstka ludzi, która wie o istnieniu kanałów, jest przekonana, że są zamknięte i nikt nie ma do nich dostępu. Tak długo jak nas nie znajdą, możemy spokojnie pracować.
Możesz mi coś powiedzieć o zaginionych mieszkańcach miasta?
Czemu niby chcesz się o tym czegoś dowiedzieć?
Interesuje mnie ich los.
Opuszczając kanał, popłyń w prawo wzdłuż wybrzeża. Tam znajdziesz odpowiedzi na swoje pytania.
Okej.
Jeśli do was dołączę, to co będę z tego miał?
Możesz się od nas nauczyć specjalnych zdolności, które pozwolą ci żyć w luksusie.
Ale nie będę musiał ukrywać się tutaj na dole, prawda?
<laughs> Nie, musisz jedynie przestrzegać naszych zasad. To wszystko.
Jakie są wasze zasady?
Zasada pierwsza. Ani słowa o nas. Nikomu. Nigdy. Druga. Nie daj się złapać. Trzecia. Jeżeli wyciągniesz tu broń, żeby kogoś zaatakować, zabijemy cię. I czwarta, ostatnia zasada. Ci, którzy chcą do nas dołączyć, muszą udowodnić swoją wartość.
Co się stanie, jak mnie złapią?
Po prostu nie daj się złapać, dobra?
<laughs>
Jak mam dowieść swojej wartości?
Dołączysz do nas, czy nie?
A co jeśli nie chcę do was dołączyć?
Tracisz jedyną w swoim rodzaju szansę, ale możesz odejść. I nawet nie myśl o zdradzie. Gorzko byś tego pożałował.
Dobra, niech będzie.
Podjąłeś mądrą decyzję. Jeżeli uda ci się dowieść swojej wartości, będziesz mógł wstąpić w nasze szeregi. Jeżeli chcesz wcześniej opanować umiejętności złodziejskie, to nie krępuj się. Na pewno ci się przydadzą.
Czego mogę się od was nauczyć?
Jesper jest mistrzem skradania i ukrywania się. Pokażę ci, jak się bezszelestnie poruszać. Ramirez jest wyjątkowo zdolnym włamywaczem. Żaden zamek nie oprze się jego wytrychom. A ja mogę nauczyć cię kradzieży kieszonkowej. Pomogę ci także stać się zręczniejszym. To podstawa twoich zdolności.
Jak mam dowieść swojej wartości?
Ten uparty stary alchemik Konstantino ma piękny pierścień. Nie jest mu potrzebny. Chcę, by przyozdobił moją dłoń.
Okej. Dobra, Jesper Jesperem, ale ja bym chciał tutaj tego Ramireza, jeśli chodzi o właśnie rozwijanie swoich zdolności otwierania skrzyń.
Udało ci się wejść. Cóż, życzę szczęścia i uważaj na siebie. Cokolwiek będziesz robił. Aha, i jeszcze coś. Nie obchodzi mnie, kim jesteś na górze, ani dla kogo pracujesz. Tu na dole wszyscy jesteśmy złodziejami, ni mniej, ni więcej.
Czy mógłbyś mnie czegoś nauczyć?
Mogę ci pokazać, jak otwierać zamki. Będzie cię to kosztować jakieś 150 sztuk złota.
Dobra, zapłacę. Oto twoje złoto.
Świetnie. Służę pomocą.
Pokaż mi, jak otwierać zamki.
Umiejętność otwierania zamków to niemal sztuka. Potrzeba do tego wiele uczucia i intuicji, no i kilka dobrych wytrychów. Niektóre skrzynie są jednak zabezpieczone zamkami, dającymi się otworzyć tylko przez użycie odpowiedniego klucza. Tak więc klęcząc przy zamku należy łagodnie obrócić wytrych w lewo i w prawo. Jeśli obrócisz go zbyt szybko lub zbyt mocno, złamie się. Jednak z czasem nabierzesz wprawy w posługiwaniu się tym narzędziem.
<coughs> O Jezu, przepraszam. Ale fajnie, bo możemy tutaj za kasę sobie wykupić możliwość nauki, nie stosując przy tym punktów nauki, chociaż w sumie mam 3. A awansowałem, ale zwiększyłem chyba siłę, z tego co pamiętam. O Jezu. O, 50 sztuk złota. Nie wiem, czy ja w ogóle mogę to robić tak w sumie. Zapiszę sobie to. Ale okej, coś tutaj otwieramy. On tutaj, nie wiem.
Słuchaj, ty chyba nie masz w sobie za grosz godności, co? Kradniesz nam nasze własne złoto.
Nie gorączkuj się tak z powodu kilku monet. To znaczy, czy to jest wasz cały łup? Czy tylko tyle ma do zaoferowania Gildia Złodziei z Khorinis?
A kto mówi, że łupy trzymamy tutaj?
Mnie też coś nie chce się w to uwierzyć. Gdzie więc ukryliście skarby?
W bardzo bezpiecznym miejscu.
Rozumiem.
W porządku, możesz zatrzymać złoto, ale uważaj, będę miał na ciebie oko. Nie przesadzaj.
Okej, bardzo dobrze. Zapiszmy to w takim razie i spróbujmy tutaj jeszcze otworzyć ten zamek, który jest za nim. No i dobra. Potrenowaliśmy. Jest dobrze. No, skarbiec pewnie jest gdzieś ukryty w dobrym miejscu akurat, ale jeszcze się tutaj przebiegniemy i pooglądamy, co oni tutaj mają do zaoferowania. Pewnie gdzieś jakaś dźwignia będzie, czy nie wiem, coś takiego. Tak mi się wydaje przynajmniej. Może tutaj coś takiego być. Ale też mogę się mylić. No tak jakby na przykład tu coś prowadzi. <laughs> Nie no, raczej wątpię, żeby cała ściana się nagle, nie wiem, otworzyła czy coś tego typu. Ale możemy trochę tutaj sobie pochodzić i pooglądać. Tu tą lampę na przykład też nie. Zaraz coś wyhaczę i znajdę. Tak mi się właśnie coś wydaje, że któraś tu może być właśnie... któraś tu może być lampa czy coś takiego. Aczkolwiek z drugiej strony
Strażnicy strzegący bram, Nie będą przepuszczać nikogo, pozwolenia na wejście do miasta.
Z drugiej strony to może bym powiedział, że jest to przy Cassie. Ale też mogę być w błędzie.
Bez właściwego klucza nigdy tego nie otworzę.
No właśnie, tu jest potrzebny klucz. No dobra, niczego tu na razie nie widzę takiego, co by zwróciło na siebie szczególną uwagę. Teraz jeszcze tutaj wejdę. Nie no, raczej tutaj niczego nie ma. Za słabo szukam. A co się stanie, jak to będę chciał otworzyć? W sumie nic. O. Duża kula ognia, kula ognia. Też nic, też nic.
Hej! Nie wiesz przypadkiem czegoś o łuku Bospera?
Chodzi ci o ten łuk od łuczarza? Tak, mam go gdzieś w skrzyni. Pełno tam jednak szczurów. Możesz go przynieść, jeśli się nie boisz. Och, oczywiście skrzynia jest zamknięta. Będziesz musiał się włamać. Na szczęście wciąż masz wytrychy.
Możesz mnie czegoś nauczyć?
Pewnie. Pokażę ci, jak się skradać. Za darmo.
Naucz mnie sztuki skradania się.
Aha.
Wróć do mnie, kiedy nabierzesz.
Czyli jednak wymagają punktów, tylko nie jest napisane ile. No dobra. Nie bardzo koleżanka chce broń wyciągnąć. Może przy tym piedestale z tą książką sobie tutaj siedzi ten przycisk. W ogóle armatę zapierdzielili. <laughs> Też dobra. Tu są kufry, to też raczej nie będzie przełącznika. No ciekawe, ciekawe, gdzie tu jest ten skarbiec tej nieszczęsnej gildii. A, ciekawe, no.
Pozwolę się przejść jeszcze raz. A właśnie, bo my mamy odzyskać ten łuk tego Bospera. Może właśnie tam będzie ta dźwignia do skarbca. To też nie byłby taki głupi pomysł, gdyby tam to trzymali. Tutaj też się ta lampa nie podświetla. Okej, niby tutaj. O, czy ja widziałem jakiegoś szczura? Zaraz się przekonamy. Tak, jest tutaj, to nie jeden. No i dobra. Puchary Koragona. Oj, właśnie tutaj miałem zobaczyć, czy nie będzie właśnie tego wyjścia do skarbca. W sensie jakiejś wajchy czy czegoś takiego, ale chyba raczej też nie. No dobra. Tam się da przejść? Nie, tu nawet w sumie niczego nie ma. Jakoś specjalnie. <clears throat> Dobra, tutaj do Cassie możemy podejść. Nie do Cassie, tylko do tego, do Jespera.
Hej!
Albo i nie. Miałem go przynieść rzekomo jemu. No ale dobra, jednak nie przyniosę.
Bez właściwego klucza nigdy tego nie otworzę.
Aha, to jeszcze klucza to potrzebuję. No nieźle. Którędy ja mam stąd wyjść?
Hej, ty!
Mam wyjść tym samym wyjściem? O Jezu. Myślałem, że będzie się dało to tam otworzyć.
Słuchajcie, słuchajcie, mieszkańcy Khorinis. Na rozkaz wielmożnego lorda Hagena ogłasza się, co następuje.
To jest.
Wszelkie środki Bezpieczeństwa dotyczące
Ech, nie podświetla się też, ale tu chyba już byłem przy tej lampie. Dobra. No to w takim... O! Miksturka tu jest, której wcześniej nie widziałem i oczywiście zardzewiały miecz. No dobra, ale ona też coś wspominała o tym, żeby przepłynąć się w prawą stronę. A my w sumie jak tutaj już płyniemy, to możemy spróbować tam przepłynąć, bo on coś wspominał, że tam się rzekomo złodzieje spotykają, czy coś tego typu. Dobra, w takim wypadku w tym momencie zakończylibyśmy sobie ten odcineczek, a w kolejnym wyruszymy na tą wysepkę naprzeciwko, albo spróbujemy popłynąć w prawo, tak jak to ona powiedziała, i tam się rzekomo dowiemy, co się dzieje z zaginionymi. Tymczasem dzięki wielkie za uwagę i do zobaczyska w kolejnym odcinku.